Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś będę interpretował dla Was kosmogram pełni w Strzelcu, która wydarzy się piątego czerwca o godzinie dwudziestej pierwszej trzynaście w Warszawie. Patrzymy, co tam w kosmogramie. Pełnia to opozycja świateł Słońca i Księżyca. Słońce znajduje się w piętnastym stopniu i trzydziestej czwartej minucie Bliźniąt w duadzie Strzelca. Księżyc w opozycji w Strzelcu, piętnasty stopień, trzydziesta czwarta minuta, duada Bliźniąt. Czyli mamy tutaj zapętlenie również na poziomie duad. To, co łączy Bliźnięta i Strzelca, to jest jakość zmienna. Potrzeba adaptacji, bycia elastycznym i gotowym do zakończenia czegoś. Również Bliźnięta i Strzelec wskazują na podróże, ale z racji tej sytuacji, w której się znajdujemy, nie będę za bardzo skupiał się nad tą kwestią. To jest również w przypadku Bliźniąt i Strzelca kwestia dobrej zabawy. Jeden i drugi znak wiedzą, jak fajnie spędzić czas i zrobić coś, co przyniesie nam chwilę radości. I trzecia sprawa, wydaje mi się, że najważniejsza dla tego kosmogramu, to jest kwestia prawdy i poznania. Bliźnięta skupione są na cyrkulacji informacji. Dla nich ważne jest to, aby dane płynęły, aby był ruch. One nie oceniają, czy coś jest dobre, czy coś jest złe, liczy się ilość. Z kolei strzelec potrzebuje na bazie jakiejś informacji zbudować całościowy światopogląd. On z perspektywy jakiejś wartości potrzebuje ukonstytuować jakąś konkretną wizję świata, która będzie dawać mu wiarę, będzie rozgrzewać jego serce nadzieją i pozwoli pewnie stąpać w przyszłość. I tutaj istnieje niebezpieczeństwo ortodoksji. Um, strzelec potrafi być bardzo inspirujący, potrafi oddziaływać na tłumy i zważywszy na to, że księżyc, który reprezentuje populację, naród i zbiorowości ludzkie, to będziemy niezwykle podatni na ideologiczne oddziaływania. Będziemy potrzebowali inspiracji i czegoś, co rozświetli nam drogę w przyszłość. I dopełnić trzeba te dwa znaki trzecim znakiem rybami. Również znak zmienny, w którym znajduje się Neptun, władca ryb, i Mars, pan akcji, działania, bóg wojny.
I obie te planety robią kwadraturę zarówno do Słońca i do Księżyca, co oznacza, że będzie bardzo trudno oszacować, co jest faktem, a co jest fikcją, co jest prawdą, a co jest zmyśleniem, ponieważ ryby nie odróżniają iluzji od tego, co ta iluzja przesłania. Ryby obejmują całość informacji, całość poznania, wszystko, co jest możliwe do pomyślenia i wyobrażenia sobie. To jest total. W tym wszystkim brakuje czwartego znaku, czwartego znaku zmiennego, Panny, która posiada kryterium przydatności i kryterium słuszności. Ona wie, jak oddzielić ziarna od plew, jak wskazać, co jest słuszne, a co trzeba odrzucić, co jest prawdą. Panna to wie dzięki swojej krytyczności, swojej, swojemu krytycyzmowi. Ale jej tutaj nie ma. Nie ma ani jednego ciała niebieskiego w Pannie, a władca Panny, Merkury, znajduje się w Raku, znaku odpowiedzialnym za emocje, za pochodzenie, za tłumy i za instynkt samozachowawczy związany z emocjonalną responsywnością. Czyli jesteśmy unurzeni w naszych odczuciach, które ani nam nie powiedzą, jak jest, ani nas nie sprowadzą na ziemię, tylko będziemy jak ryba w akwarium, która będzie krążyć wokół tego, co ją ekscytuje, co ją podnieca i co może wydać jej się atrakcyjne pod względem przetrwania. Bo rak i księżyc skupione są na tym, co ma nas zabezpieczyć i co ma pomóc nam przeżyć. Także ta komunikacja, która będzie nam towarzyszyła w okolicach pełni w Strzelcu, będzie bardzo emocjonalna, też e, związana z zagrożeniem, z poczuciem zagrożenia. Będziemy mieli wrażenie, że ktoś nas atakuje, ktoś chce zrobić nam krzywdę, bo tutaj mamy jeszcze kwadraturę Merkurego do Chirona w Baranie, czyli będziemy mieli wrażenie, że ktoś nas już kiedyś zranił i musimy się teraz bronić w mowie, musimy bronić swoich poglądów, swoich opinii, będziemy musieli walczyć wiedzą, którą posiadamy. Co jest dosyć zgubne w tym przypadku, kiedy Mars robi kwadraturę do Słońca i do Księżyca. I jest na chwilę przed koniunkcją z Neptunem. Ta koniunkcja wydarzy się kilka dni po pełni. Mars w rybach zachowuje się jak pijany wojownik. On chce walczyć, on chce się bić, chce iść na front, ale za bardzo nie wie, z kim ma walczyć. I będzie szukał jakiejś ofiary. I musi uważać, aby samemu nie stać się ofiarą. Trzeba zwrócić uwagę jeszcze na taką rzecz, iż i Neptun, i Mars będą robić kwadraturę nie tylko do Słońca, ale i do Wenus, z którą Słońce zrobiło dzień albo dwa przed pełnią koniunkcję. Wenus, przypominam, znajduje się cały czas w retrogradacji do dwudziestego piątego czerwca i każe nam powracać do spraw z przeszłości w kwestii naszych znajomości, przyjaźni, związków i wydobywać to, co jest dla nas cenne. I odpuszczać to, czego trzeba się pozbyć. Dobry czas na to, aby robić porządek w przeszłych relacjach. Ale Wenus to są również umowy, kontrakty i to, co cenimy w perspektywie bliźniąt, które cenią wymianę, handel i usługi. Dla tych, którzy mają podpisywać jakieś umowy związane z handlem, to nie jest dobry czas. Łatwo tutaj o nadużycia kompetencji i oszustwo. Ktoś może mieć jakiegoś haka, ktoś może coś zapisać drobnym druczkiem w przypisie i możemy to łatwo przeoczyć. Trzeba uważać. Również ze względu na to, że księżyc znajduje się w dwunastym sektorze dla tego kosmogramu, blisko ascendentu, więc będzie podatny na um, różnego rodzaju wyolbrzymienia, na różnego rodzaju ekstrapolacje i będzie łatwo przejmował nastroje tłumów. Um, I będąc blisko ascendentu, a Słońce będąc blisko descendentu, aktywuje kwestie relacji i umów. Czyli przekonamy się o tym, jak niestabilne i zwodnicze są umowy. E, oczywiście nie wszystkie, tylko te, które mają dać nam pozorne poczucie bezpieczeństwa. Dlaczego tutaj bezpieczeństwo jest tak ważne? Ponieważ Wielka Trójka dwa tysiące dwudziestego roku, czyli Pluton odpowiedzialny za dominację, Jowisz odpowiedzialny za ekspansję i Saturn odpowiedzialny za władzę, robią kwadraturę do osi medium celi i imum celi, czyli podkopują nasze poczucie bezpieczeństwa. Będziemy czuli się zagrożeni, oczywiście ze strony tych, którzy stoją ponad nami, i będziemy mieli poczucie, że te umowy, które miały zagwarantować nam stabilność i minimum warunków egzystencjalnych, Um, one nie do końca są ważne i respektowane. To wywoła oczywiście wiele agresji, wiele nieporozumień. Będziemy mieli potrzebę renegocjować te umowy i prawdopodobnie będziemy chcieli użyć do tego siły. Wyłonią się oczywiście jacyś demagodzy, jacyś ideologiczni przywódcy, którzy będą chcieli spożytkować ten kapitał ludzkiego niezadowolenia, gniewu, bo w tym kosmogramie jest zapisany gniew. Tylko nie będzie mógł on wyrazić się wprost, tylko będzie musiał kumulować się w jakichś, w jakichś formacjach ideologicznych, przez jakieś ideowe zapośredniczenia. Znaczy powiem tak, jeśli potrzebujemy zrobić na kimś wrażenie, uwieść kogoś, oczarować swoim pomysłem, takim pomysłem, który jest przestrzelony, który nie ma niczego wspólnego z rzeczywistością, to jest to doskonały czas. Bardzo łatwo można kogoś nabić w butelkę, bo ludzie czują się niepewnie i potrzebują zawiesić się na czymś, będą chwytać się ostatniej deski ratunku, więc ten, kto przedstawi bardziej spektakularną, radykalniejszą obietnicę, ten, kto zagwarantuje większe bezpieczeństwo i większą opiekę, ten wygra i ten zwiedzie ludzi. Natomiast czy można zaufać tej obietnicy? Raczej nie. Bo to nie jest czas na to, aby dowiedzieć się, jaka jest prawda. To nie jest czas na to, aby zakorzenić się w rzeczywistości. To jest czas, kiedy powinniśmy oglądać jakiś spektakl i przeżywać skrajne emocje. Gdybyśmy mogli pójść na imprezę, doskonały czas na to, aby wytańczyć się, wyszaleć, aby przeżyć strumień skrajnych doświadczeń emocji i oczyścić się. Bo to, co też daje jakość zmienna, dominująca w tym kosmogramie, to jest oczyszczenie, to jest zakończenie pewnych spraw. I to jest czas, moim zdaniem, ta pełnia, kiedy powinniśmy strzepać z siebie wszystkie naleciałości związane z ostatnimi kilkoma miesiącami. Natomiast to nie jest czas na zdecydowane, radykalne działanie w planie rzeczywistym, ponieważ Mars znajduje się jeszcze w rybach i dopóki jest w rybach, zachowuje się tak, jakby był pod wpływem substancji albo bajek. Czekamy, aż wejdzie do Barana, co stanie się dwudziestego ósmego czerwca i wtedy pełna naprzód. Zwłaszcza, że będzie to już po zaćmieniu Słońca. Super ważny moment. dwudziestego pierwszego czerwca zaćmienie Słońca w pierwszym stopniu Raka, czyli inicjacja nowego porządku odnośnie naszego bezpieczeństwa i solidarności narodowej, ludowej. Tłumy poczują, że ha, musimy zrobić coś po swojemu i musimy zrobić to w zgodzie z nami. Dosyć nabijania nas w butelkę. Ale do tego jeszcze potrzeba Marsa w baranie. I w tym baranie on będzie siedział do końca roku i będziemy mieli potrzebę ognistego, zdecydowanego działania. I ta potrzeba będzie zrealizowana. Zapewniam Was. Ale na razie patrzymy jeszcze na spektakl i emocjonujemy się z perspektywy widzów. Dobrym aspektem, właściwie jedynym dobrym aspektem tej sytuacji jest sekstyl Merkurego do Urana. Kiedy Uran i Merkury robią sekstyl, zwiększa się nasza wizyjność i przeczucie odnośnie przyszłości. Ten sekstyl wydarzy się jeszcze trzykrotnie, dlatego że Merkury po osiemnastego czerwca zacznie retrogradować i przejdzie trzykrotnie drogę w raku, tylko w raku. To będzie retrogradacja tylko w raku. Więcej na ten temat mówię w odrębnym materiale, który opublikowałem na Patronite. Zapraszam do wysłuchania. Tam mówię, jak spokojnie przejść ten czas retrogradacji i wyciągnąć z tego maksa. I będziemy mieli jakieś przeczucie, przebłysk geniuszu odnośnie tego, jak postępować na przyszłość, ale jeszcze się z tym wstrzymajmy, bo ten sekstyl Urana i Merkurego, on się powtórzy jeszcze na koniec miesiąca. Wtedy, kiedy już Mars będzie w Baranie, kiedy już wydarzy się ta potężna, to potężne zaćmienie Słońca na początku raka. I wtedy będziemy mogli walczyć o nasze bezpieczeństwo i integralność wspólnoty. Na razie nastawiamy receptory, wyłapujemy szumy przyszłości i patrzymy na ten spektakl, który wydarzy się przed naszymi oczami, a zapewniam Was, będzie on niezwykle emocjonujący i pociągający. Tylko nie dajmy się zwieść pozorom, nie dajmy się wkręcić w bójki, które nie mają niczego wspólnego z naszym interesem, a przede wszystkim z naszym rzeczywistym bezpieczeństwem i zabezpieczeniem naszych zasobów emocjonalnych. Niech się ideolodzy i demagodzy biją ze sobą nawzajem, a my, a my zasiadamy w loży. Dobra, to wszystko. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie i przeżywajcie, po prostu przeżywajcie. To nie jest czas na akcję, to nie jest czas na budowanie czegoś wielkiego, to jest czas na emocje i wyciąganie wniosków. Pozdrawiam i do zobaczenia.